Cześć wszystkim, z tej strony Ethordin. Dzisiaj bez e, standardowego kapelusza, bo podczas przeprowadzki odkopałem taką oto przecudnej urody południowoafrykańską patrolówkę, którą kupiłem sobie już dość dawno temu, ale po prostu gdzieś mi się zgubiła i w trakcie przeprowadzki ją odnalazłem. E, w każdym bądź razie dzisiaj mam zamiar porozmawiać do Was o takiej rzeczy, która jest bardzo charakterystyczna dla południowoafrykańskiego przedmieścia, która jest bardzo silnie związana z mieszkaniem w południowej Afryce. I jeżeli chodzi o sam taki fakt, do czego południowoafrykańczyk aspiruje i dąży, to jest jedna z tych rzeczy, które przy domu powinny się znaleźć, a mianowicie chodzi mi o basen. Żyjemy w dobie pewnego małego, uszczypliwego cosia z pogranicza materii ożywionej i nieożywionej. Tak więc, żeby nie było, chciałbym Was upewnić, że nie będziemy rozmawiać o basenach szpitalnych, tylko o basenach sensu stricte. W południowej Afryce taki basen ma naprawdę bardzo dużo jednorodzinnych domków. Oczywiście nie jest to też tak, że praktycznie każdy taki basen ma, ale jest to bardzo zauważalny trend. Jeżeli ktoś ma, tak jak tutaj teraz mieszkam, domek na przedmieściach, to jest bardzo duża szansa, że ten basen będzie. Nawet w centrach miast, jeżeli są gdzieś domy jednorodzinne, to te baseny będą. To jest bardzo sprytne urządzenie, prosty filtr. Tutaj woda z pompy jest zawracana do basenu, przy okazji zaciągając z wierzchu tą wierzchnią warstwę wody, która przechodzi następnie przez filtr i wszystkie liście i tym podobne pływające tałatajstwo jest zbierane. W R P A jest dosyć gorąco. Wydaje mi się, że to jest wiedza dość powszechnie znana, tak więc możecie sobie wyobrazić, że wskoczenie do basenu po całym dniu w pracy to jest naprawdę bardzo fajna, e, fajna rzecz, bardzo fajnie się można zrelaksować w ten sposób. No i nie zapominajmy też, że e, baseny często są tutaj w R P A połączone z kulturą brajowania. O brajowaniu na kanale jest film, tutaj będziecie mogli sobie kliknąć w, w linka. No i e, oczywiście takie pool party przy basenie z dobrym mięskiem, no to jest coś, co mieszkańcy R P A, zwłaszcza ci, którzy mogą sobie na to pozwolić, uwielbiają.
Ta trzęsąca się rura to jest chyba jeden z najfajniejszych wynalazków, jaki widziałem w życiu. Możecie w tym momencie zobaczyć głowicę, widok spod wody. I jest to rura podłączona bezpośrednio do pompy, która cały czas zasysając wodę i przepuszczając ją przez tak zwaną diafragmę, wprowadza ten przepływ wody w turbulencje, które trzęsąc całą rurą przesuwają tą głowicę ssącą po całym basenie. Sprawdza się bardzo dobrze, czyści dno basenu, zasysa wszystkie nieczystości, które nie zostaną odfiltrowane przez ten pierwszy filtr zbierający z powierzchni. I podobno jest to wynalazek południowoafrykański. Tak więc bardzo proste, bardzo przyjemne i do tego dosyć zabawnie wygląda. Stąd czasami, z tego co wiem, niektórzy nazywają barakudę, bo tak to się nazywa, creepy crawly. Co ciekawe, mnóstwo ludzi buduje baseny, dlatego że chcą podwyższyć wartość swojej posiadłości. Jeżeli ktoś planuje sprzedać w nieodległej przyszłości budynek, działkę, to e, dobrym pomysłem jest wstawienie basenu, wkopanie, e, wykopanie niecki i e, zbudowanie właśnie e, takiego wodnego akwenu do użytku wewnętrznego. Jeżeli przyjmiemy, że taki basen z plexiglasu o objętości około pięćdziesięciu metrów sześciennych, który po prostu wkopuje się w ziemię, e, z całą robocizną kosztuje między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt tysięcy randów, a może zwiększyć wartość posesji o sto tysięcy, no to jest to całkiem niezła inwestycja, nie mówiąc już o korzyściach, które ma się na co dzień. Ta podejrzanie wyglądająca niebieska ciecz to roztwór podchlorynu wapnia, który przysłuży się za chwilę do odkażania i czyszczenia basenu. Podczas reakcji uwolnione zostanie mnóstwo chloru. Te białe smugi, które widzicie, to podchloryn, który właśnie wylądował w basenie i teraz przez około trzy cztery godziny będzie sobie krążył i zabijał wszystko, co żyje, czyli między innymi te zielone algi, które zakwitły na ściankach. Muszę też dodać, że ten cały podchloryn to jest bardzo wydajny środek, bo na basen, który tu widzicie, czyli pięćdziesiąt pięć tysięcy litrów, zużyto tylko pięć, około pięć, między pięć a sześć litrów roztworu tego podchlorynu, czyli jest to bardzo wydajny środek i wystarczy, że użyje się go raz na mniej więcej miesiąc. No i nie zapominajmy też o tym, że taki basen to jest całkiem niezły rezerwuar wody na czasy kryzysu. No nie, nie jest to może woda pitna, ale do podstawowych zastosowań gospodarczych Powinna się nadać, zwłaszcza jeżeli była wcześniej oczyszczona za pomocą chloru i przefiltrowana. Takim, takim kryzysowym czasem była na przykład wielka susza w Kapsztadzie w dwa tysiące osiemnastym dziewiętnastym roku, kiedy praktycznie całe miasto było pozbawione wody. Były wtedy limity na, na zużycie wody po pięćdziesiąt litrów na mieszkańca. Tak więc e, jeśli ktoś miał basen, to miał tej wody trochę więcej do, do użycia. Ostatnim takim żelaznym punktem basenowej infrastruktury jest ten oto przecudnej urody sztuczny głaz, a mianowicie to, co znajduje się pod nim, czyli pompa. Jest to taka dosyć prosta jednostka z filtrem, która wyłapuje wszystko to, co wciągnie w siebie barakuda. No i cały czas miesza, przepuszcza i odświeża wodę w basenie. Mam nadzieję, że udało mi się Wam przybliżyć trochę ten mały wycinek południowoafrykańskiej kultury, jakim są niewątpliwie baseny. Widzimy się wkrótce na podsumowaniu lockdownu. Mam nadzieję, że już go nam nie przedłużą, tak więc do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, myjcie ręce. Pa!